W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń. Każda z nich mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedząc, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza pierwsza sobota zaprasza nas do Kany Galilejskiej i pewnie nie jest to dla nas żadne zaskoczenie, albowiem w mszach wotywnych, czyli poświęconych czci Matce Najświętszej, ta Ewangelia często się pojawia. Ona się również pojawia często podczas liturgii ślubnej. No, w rzeczy samej mowa jest tutaj o ślubie. Ślubie, podczas którego, weselu, podczas którego wydarzyło się coś niesamowitego. Po pierwsze należy zauważyć, że Pismo Święte jasno nam mówi, że na ślub, na wesele była zaproszona Maryja. Ona już tam była. Jakby, jakby chwilę po tym Ewangelia wspomina, święty Jan, że zaproszono również Jezusa i jego uczniów. To jest bardzo ważny szczegół. Musimy uczyć się czytać Pismo Święte between the lines, tak pomiędzy. W czasach świętego Antoniego to czytanie pomiędzy było bardzo popularne, czyli co Pismo Święte chce nam powiedzieć, chce nam przekazać.
Te odkrycia pewnych bardzo ważnych rzeczy zaczęto podczas lektury zapisywać dosłownie w rzeczy samej in, między liniami, between the lines. Tak powstały najcenniejsze średniowieczne komentarze. Wiemy, dzisiaj mamy wiele książek, mamy wiele podręczników. Wystarczy tylko sobie sięgnąć do dobrych komentarzy biblijnych. Tak naprawdę, moi drodzy, nie mamy wymówki. Nie czyta Pisma Świętego ten, który naprawdę nie chce. Bo jeżeli chcemy, jeżeli pragniemy, to mamy taki wielki wachlarz pomocy. I są naprawdę bardzo dobre księgi, książki, studia mądrych nauczycieli, wykładowców Pisma Świętego, którzy nam tłumaczą. W średniowieczu tego nie było, a zatem ci, którzy w ogóle mieli dostęp do tekstu pisanego, korzystali z komentarzy, które zapisywano. No wiemy, że za czasów Antoniego nie było jeszcze książek, więc książka kosztowała tyle, co wieś, więc to było niemożliwe, żeby każdy w domu miał księgi. Więc przepisywano, jak wiecie, księgi ręcznie. No i przepisywano je najczęściej razem z komentarzami. I te komentarze, kochani, z racji tego, że pergamin był bardzo drogi, więc zapisywano albo na marginesach, wiecie, na rogu książki, albo między linijkami. Właśnie dlatego powstały te cenne komentarze, z których święty Antoni pięknie korzysta, które nazywamy komentarzem między linijkami. I właśnie czytamy, uczymy się, kochani, czytać między linijkami. Co Pismo Święte chce nam przekazać? Otóż dzisiaj ukazuje nam, że na to wesele właściwie w rzeczy samej była zaproszona Maryja, a Jezusa i uczniów zaproszono także. Czyli jakby tutaj to, ten fragment Pisma Świętego chciał nam w sposób szczególny pokazać osobę Najświętszej Maryi Panny. I cóż tam się dzieje? Podczas wesela, które, jak wiemy, u Żydów nie trwało pół dnia czy nawet dzień, ale dłużej, kilka dni, zabrakło wina. Wydaje nam się, że to jest taki mało znaczący szczegół. Tymczasem w kulturze śródziemnomorskiej, jak nie ma wina, to nie ma zabawy. No koniec. To jest strasznie haniebny fakt. To znaczy, że rodzina się nie przygotowała. Rodzina zawaliła sprawę, byśmy powiedzieli. Czyli na tych młodych, którzy właśnie wkraczają w swoje dorosłe życie małżeńskie, rodzinne, od razu pada taki cień, że co to za badziewna byle jaka rodzina, która nie przygotowała wesela. A więc krótko mówiąc, bo nam się tak może wydawać, że tu Ewangelia nam opowiada o takich głupotkach, bo zabrakło wina, a tymczasem ta głupotka to jest dla tych ludzi katastrofa. Musimy sobie wyobrazić, że gdyby rzeczywiście tego wina zabrakło, to jeszcze pewnie po dwudziestu latach by mówiono tam, o, a to tam mieszkają ci, u których zabrakło kiedyś wina. To takie podśmiewajki by były.
I, czyli krótko mówiąc, jest sytuacja bardzo nieprzyjemna dla tych młodych ludzi. Może oni nawet o tym nie wiedzą, bo trwa zabawa, ludzie tańczą. Ten starosta weselny może też nie wie. Jedyna osoba, która widzi ten problem, to Maryja. Ona jest zaproszona na wesele, znaczy właściwie tutaj nie mamy mowy o tym, że była zaproszona. Ona tam po prostu była. Nie wiemy, czy to nie jest czasem jakaś rodzina Maryi, czy ona nie pomaga przy organizacji tej, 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 tego wesela. No, faktem jest, że ona tam jest i jako jedyna widzi kłopot. Od razu to zobaczyła. Więc Ewangelia Święty Jan w mocy Ducha Świętego chce nam pokazać Maryję jako tą, tę, która widzi problemy. Ludzie się bawią, tańce, zabawa, pięknie, tu jedzą, tam tańczą, tu sobie piją to wino, które się właśnie kończy, a Maryja widzi problem. I co się dzieje, kiedy Maryja widzi problem? Idzie do Jezusa. Nie byłoby w tym nic dziwnego, bo my wiemy, że Maryja zawsze idzie do Jezusa, ale tu jest początek Jego działalności. Tu jeszcze nie było żadnego cudu. To jest, kochani, drugi rozdział Ewangelii według świętego Jana. Jak ktoś dobrze czyta Ewangelię Janową, to wie, że na początek Ewangelii Janowej jest to, co w mszy trydenckiej zawsze jest czytane na końcu. W nowej mszy tego niestety nie ma, ale kojarzymy Ewangelię. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. To jest początek, tak zwany prolog, czyli jakby wstęp. I ten wstęp jest dosyć długi, zachęcam do lektury, jest przepiękny. Są takie teorie, że święty Jan dopisał ten wstęp później. To tak jakbyśmy pisali książkę i na samym końcu, no tak się doktorat właśnie pisze na przykład, że pisze się całą książkę, a na końcu się pisze wstęp i zakończenie. No bo już wiesz, o czym będziesz pisał i na końcu wiesz, co napisałeś. Ale nie możesz napisać wstępu do książki, jak jeszcze książki nie napisałeś. Czytelnik czyta to najpierw, ale pisarz pisze to na końcu, bo już wie, co w książce napisał, więc wie, o czym będzie wstęp. I tak samo możemy przypuszczać, że Jan ten piękny wstęp dopisał później. Jeżeli to jest prawdą, to w takim razie ten rozdział z Kaną Galilejską jest jakby rzeczywiście początkiem całej historii. Początkiem akcji, byśmy powiedzieli. I na początku tej akcji ukazuje Jan Maryję w akcji. Przypominam tę, która widzi problem. I idzie do Jezusa i wiemy, że jakby go tak troszkę popycha, przymusza do tego pierwszego cudu.
Bo Pan Jezus używa tutaj tego zdania, ono po polsku brzmi: czyż to twoja lub moja sprawa, niewiasto? Bardzo ważne słowo, niewiasto. Dlaczego Pan Jezus zwraca się do Matki Najświętszej, mówiąc niewiasto? Nie mówi matko, mówi niewiasto, ponieważ słowo niewiasta pojawia się również w kontekście pierwszej niewiasty, Ewy. Jak wiemy, to ta, która pod drzewem dokonała złego wyboru i wpada w grzech, grzech pierworodny. Przypominamy sobie pierwsze, pierwszych rodziców, jest drzewo poznania dobra i zła, jest wąż, czyli demon i niewiasta oraz Adam. I zerwanie jabłka, nieposłuszeństwo, grzech. Tu w Ewangelii Janowej również cała Ewangelia idzie dokąd? Tu się zaczyna, a co jest szczytem Ewangelii Janowej? Krzyż. I też będzie drzewo, tak jak tam. Też będzie niewiasta, bo pamiętacie, co Pan Jezus mówi z krzyża? Niewiasto, oto syn twój. Synu, oto matka twoja. A więc to samo słowo się pojawia. Tak jakby Pismo Święte chciało nam pokazać, że Maryja jest nową niewiastą, nową Ewą. Tamta nieposłuszeństwo, grzech, rozmowa z szatanem, czyli upadłym aniołem. Ta rozmowa z aniołem światła, czyli Gabrielem. Również drzewo krzyża i również, kochani, wielkie wydarzenie. Tam było nieposłuszeństwo i grzech, a tu krzyż i odkupienie grzechu. Ale wróćmy na chwilę jeszcze do tej Kany, bo to jest bardzo ważne. A więc jakby ten pierwszy cud jest popchnięty, przyspieszony przez Maryję. Pan Jezus uczynił to, co Maryja, o co Maryja go poprosiła, ale zobaczcie, jaki jest tutaj rozwój tej akcji podczas tego wesela. Proszę sobie to wyobrazić. Tam się ludzie bawią, tańczą, jedzą, rozmawiają. No tak jak wyobraźcie sobie takie polskie wesele, tam D J coś zagra, nie? Jest Jan Wianuszek, śpiewają, jedzie pociąg z daleka, tak? To wszystkie historie, które na weselach się śpiewa i tańczy. A tu w tle jest akcja, jest wielki problem, jest nadchodzące wielkie niepowodzenie, hańba, nie ma wina. I Maryja, która idzie do Jezusa i od razu mu o tym mówi. Pan Jezus tak jakby jej odpowiadał przecząco, bo to nie moja sprawa, jeszcze nie nadeszła godzina, a Maryja wysłuchała, co Pan Jezus ma do powiedzenia i natychmiast idzie do sług. I z pełnią przekonania mówi, zróbcie wszystko, co Jezus wam powie. Tak jakby Maryja w swojej mądrości, w swojej pełni łaski, pamiętamy, pełnia łaski, w swoim napełnieniu tą łaską, ona już wie, że Jezus ten cud uczyni.
I rzeczywiście tak się dzieje. Kochani, jaki jest teraz z tego wszystkiego, co tu wysłuchaliśmy, sens dla nas? To wesele w Kanie Galilejskiej jest symbolem, jest obrazem wielu sytuacji z twojego życia. Twojego, mojego, naszego. Wielu ludzi nie dostrzega naszych problemów. One są często tylko nasze. Ukryte. I nie oszukujmy się, my z tymi problemami bardzo często też sami się kryjemy. Nie chcemy o tym mówić. Człowiek współczesny boi się mówić o swoich problemach. Wiele razy przeciąga to lata całe, żeby o kłopotach nie mówić. My się nie chcemy sami przed sobą przyznać i przed Panem Bogiem, że sobie z naszym życiem z czymś nie radzimy. Co nam mówi Ewangelia Janowa, Kana Galilejska? Zanim ty powiesz o swoim problemie, Bóg już to wie. Nie ma najmniejszego sensu, aby kryć się ze swoimi kłopotami, problemami, troskami, grzechami przed Bogiem, który i tak wszystko widzi. I nie po to widzi, żeby cię prześladować, tropić i karać, ale żeby w swoim miłosierdziu cię podnieść, wyciągnąć z twojego grzechu, z twojej słabości, z twoich problemów, z tym, z czym sobie nie radzisz. Natomiast tą, która widzi te problemy i umie zaradzić, jest Maryja. To ona idzie do Jezusa i mówi: nie mają już wina. Jest problem, pomóż. To wino, kochani, jest też symbolem łaski Bożej. Kto był na dożynkach, pamięta może, jak przynieśliśmy wino w darach. Wino jest pewnym symbolem. Wino to coś radosnego, coś pięknego. Owoc, tak jak mówimy we mszy świętej, ziemi i pracy rąk ludzkich. I pamiętajmy, że w naszej teologii katolickiej, nauce, wino jest bardzo ważną rzeczą. Ono jest dokładnie tym czymś, co staje się w konsekracji krwią Chrystusa. A więc wino jest bardzo ważnym symbolem. Zabrakło wina, to znaczy często zabrakło w moim życiu łaski. I my, kochani, jak często nam tej łaski Bożej brakuje. I to nie z powodu, że Bóg nam kranik zakręcił, ale z tego powodu, że my się od Boga odwracamy. My przestajemy się modlić. Nasza modlitwa staje się byle jaka, rozproszona, zaniedbana, zapomniana. Wtedy zaczyna nam brakować łaski. Wtedy zaczyna nam brakować wina.
Wtedy, kochani, jest ten moment, kiedy Maryja może Tobie, mnie, każdemu z nas pomóc. Dlatego, moi drodzy, ta dzisiejsza pierwsza sobota i formularz mszy świętej o Matce Świętej Nadziei. Słyszeliśmy w czytaniu, ja jestem Matka pięknej miłości. Ile w naszym życiu tej pięknej miłości? A ile miłostek takich półmiłostek? Co my tak naprawdę w naszym życiu kochamy? Czemu się poświęcamy? Ile różnych rzeczy, które kompletnie są niewarte. Ta pierwsza sobota chce nam no, sfokusować, pokazać nam na nowo ten fokus właśnie, ten, to skupienie, na czym my się w naszym życiu skupiamy. I moi drodzy, ponieważ Ewangelia jest osadzona bardzo głęboko w motywie małżeństwa, a więc i rodziny, więc ta pierwsza sobota oby nas zaprosiła też do modlitwy za nasze rodziny, za nasze małżeństwa, za nasze dzieci. Bo i tam, w tym życiu naszych dzieci bardzo często brakuje łaski. I my się martwimy. Przychodzimy do, z tym do konfesjonału na rozmowę duchową z naszą, str-, naszym strapieniem, naszym, naszą troską o dzieci. Otoczmy je modlitwą. Niech Matka Pięknej Miłości, Matka Nadziei poprowadzi nasze dzieci drogą łaski. A nie ma, kochani, innej drogi łaski, jak do Jezusa. Do Jezusa. Pamiętajmy jeszcze raz, niech to będzie takie przypomnienie w tę sobotę. Maryja zawsze prowadzi do Jezusa. Przez Maryję do Jezusa. Z Maryją do Jezusa. A zatem prośmy Matkę Nadziei, aby nam tę nadzieję wypraszała. Czasami wbrew nadziei. Czasami wbrew nadziei. Czasami wbrew ludzkiej logice. Czasami wbrew temu, co mówi świat. Czasami wbrew temu, co mówią nam ludzie, nawet bliscy ludzie. Pamiętajmy, że Pan Bóg ma swoje drogi i swój czas. Nawet jeśli nam się wydaje, że część naszych modlitw jest niewysłuchana, gdzieś tam coś, Bóg wszystkie modlitwy wysłuchuje. Zostawiam was dziś z tym obrazem Kany Galilejskiej, tym obrazem tego wesela, na którym dzieje się problem i jak Maryja ten problem rozwiązuje. Ona idzie z tym problemem do Jezusa. Nie ma innej drogi, moi kochani. Zanieśmy nasze problemy, nasze troski, nasze obawy, nasze modlitwy przez ręce Maryi do serca Jezusa. A wtedy usłyszymy te słowa, które usłyszeli słudzy. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie Jezus.
Otoczeni macierzyńską